Polska kampania w Call of Duty. Tak jest, nie przesłyszeliście się. Ta niezwykle popularna seria FPS-ów wydawanych przez Activision doczekała się swego czasu kampanii poświęconej zmaganiom naszych rodaków. A wyglądało to tak. W roku 2006 ukazała się trzecia już numeryczna część serii, stworzona przez studio Treyarch. No i wzorem części poprzednich, także rozgrywała się w czasach II wojny światowej i oferowała cztery kampanie, po jednej dla każdej nacji. Były to kampanie amerykańska, brytyjska, kanadyjska, no i co dla nas najważniejsze, polska. Osią tejże kampanii jest bitwa o Mont Ormel z roku 1944. Wówczas to ścierały się ze sobą dwie armie, polska i niemiecka. I na całe szczęście to Niemcy dostali łupnia od naszych chłopaków z pierwszej dywizji pancernej. Ówczesnym i przy okazji także pierwszym dowódcą tejże dywizji był generał Stanisław Maczek, wówczas jeszcze w stopniu generała brygady. Do stopnia generała dywizji został awansowany dopiero w roku 1945. Natomiast w roku 1990, czyli jakieś 4 lata przed swoją śmiercią, został awansowany do stopnia generała broni. Był to pierwszy i jednocześnie ostatni raz, kiedy Polacy otrzymali w Call of Duty swoją własną kampanię. No cóż, lepsze to niż nic, nieprawdaż? No i tym jakże miłym akcentem się z wami pożegnamy. Trzymajcie się i do następnego.